Większość dorosłych Amerykanów nie wie, czy spożywa za dużo sodu, a wielu z nich nawet o to nie dba. Międzynarodowa Rada Informacji dotyczących żywienia odkryła, że 70% z 1000 ankietowanych dorosłych nie znało zalecanej dziennej dawki sodu, a 59% stwierdziło, że nie przejmuje się tym. Nic więc dziwnego, że Amerykanie spożywają go aż o 2 razy za dużo. Takie są fakty, ale jest nadzieja. Staraj się ograniczyć dzienne spożycie sodu do 2 i 3 gramów, a po 51 roku życia do 1,5 grama. To drugie zalecenie dotyczy również Afroamerykanów w każdym wieku, a także osób z nadciśnieniem, chorobami nerek i cukrzycą. Dobra wiadomość jest taka, że łaknienie soli można zmniejszyć. Kubki smakowe stopniowo dostosują się do mniej słonych potraw, a ciśnienie krwi wróci do normy.